Na imprezie, na zabawie tańczyłem długo całkiem sam. Pojawiła się tym razem, sukienkę miałaś czerwoną tak, jak truskaweczkę bym cię dzisiaj rwał i jak malinę.
Chyba znalazłem truskawkę. Od roku nic nie nagrywał. Kurwa, widziałem go jak chuj. Nie wiem czy... Widzowie! On żyje w lesie. On w lesie ciągle był. Kurwa. Czemu nie nagrywasz już? Truskawka! Czemu nie nagrywasz? Czemu nie nagrywasz? Ma broń! Widzowie! Nagrywaj! Wracaj na YouTube! Widzowie, idę go nagrać. Czemu nie nagrywasz odcinku? Czemu ty żyjesz w lesie? Kurwa, butelki ma! Widzowie! Widzowie, rzuca butelkami. Truskawka piłkarz.
Chcę robić dookoła świata. Oj, nie wiesz.
Dobra, idziemy do truskawki. Siema, mordo.
Siema.
Siema. Siema, ile dzisiaj na klatę?
dwieście na drzewkę.
Wieście rozgrzewkę?
Tak.
Pojebało się.
Trzy.
Jebany. Kurwa, co robi? Co robi? Jedną ręką dwieście.
No.
Kurwa. Jeba. Dobra, trzysta na klatę. Ja ci nałożę. Dobra. Dawaj, kurwa.
Masz to?
Pierdol, pierdol, pierdol.
Jesteś hardcore.
Ty się nadajesz na W K G.
Tak. Tak,
Jebany. Myślałem, że się dusisz. trzysta kilo. trzysta kilo. Dobra, odłóż to lepiej. Co wiem, jest nie powstrzymałem, widzowie. Nie dam. Nie dam rady. O, shit.
Masz, leżysz. To się nazywa właśnie krwawy sport. Wszystkich ogłuszam kurwa swoim kurwa mięśniem i chuj. Masz to. Bierzesz podchodzisz, jak za mało wagi, bierzesz kurwa tylko ze sokiem. Mamy to.
Kurwa, co ty mi zrobiłeś? Co ty mi zrobiłeś? O kurwa.
Nie ma przychodzenia do mnie. Nie ma!
Witam, dzisiaj odwiedzimy sobie Park Narodowy Białej Podlaskiej, który się znajduje e, koło parku e, Radziwa, Radziwiłła. Tu i tak to się prezentuje. No zieleninka, jakieś mosty, nie wiem. Jakiś park. Co to za palec? Halo? Co pan tu robi? Halo? Co pan tu robi? Kurwa, widzę. Zeruj, zeruj. Mamy pierwsze wysiadki, kochani.
If the lion is the king of the jungle, how can he be the king of the jungle? If he's not the biggest, the elephant is probably one of the biggest. He can't be the fastest because that's a cheetah. He can't be the smartest. So he's not the biggest, the fastest, or the smartest. So how does a lion become the king of the jungle? His mentality. That's the only difference of a lion and an elephant. When a lion walks up and sees an elephant, he thinks lunch. An elephant thinks run. And it's all mentality. Because when a male lion walks up, he may be outnumbered by a pack of hyenas, but I'm king of my jungle because of my mentality.
What happens when you're a gazelle and you're not being pushed, you're not being prodded, you're not giving it a reward, nobody's encouraging you? What happens when you're a gazelle and the lion's not chasing you anymore?